Ohmpilot produkowany przez austriacką firmę Fronius, która zajmuje się produkcją falowników fotowoltaicznych od 1992 roku, to regulator urządzeń rezystancyjnych, takich jak grzałki czy nagrzewnice, który posiada płynną regulację mocy od 0 do 9 kW. Służy on do wykorzystania nadwyżki energii wytworzonej w instalacji fotowoltaicznej w celu np. nagrzania ciepłej wody użytkowej. Informacje o tym, kiedy i ile energii mamy do wykorzystania, możemy pozyskać z licznika Fronius Smart Meter. Licznik ten połączony jest bezpośrednio z falownikiem, który z kolei komunikuje się z Ohmpilotem. Instalacja urządzenia Ohmpilot jest bardzo prosta. Polega ona na wpięciu tego urządzenia w obwód zasilania grzałki. Wymianę informacji między falownikiem a Ohmpilotem możemy zrealizować za pomocą Wi-Fi, czyli zupełnie bezprzewodowo. Ohmpilot może współpracować z innymi źródłami ciepła, takimi jak gazowy podgrzewacz wody czy pompa ciepła. Dane na temat pracy tego urządzenia możemy podejrzeć na stronie solarweb.com oraz w aplikacji mobilnej SolarWeb. Ohmpilot posiada system zwalczania bakterii Legionella, ma możliwość utrzymania minimalnej temperatury wody nastawionej przez użytkownika, posiada również pełną zgodność z dyrektywą EMC. Ohmpilot został nagrodzony złotym medalem Targów Poznańskich. Wszyscy nasi użytkownicy mają zapewnione profesjonalne wsparcie techniczne na terenie Polski.